No i teraz widać, dlaczego krypianka zaczyna przypominać szerokie rozlewisko. Tu jest pierwsza tama, ale jak widać tutaj jest kolejne spiętrzenie gdzieś poniżej. Wobec tego no, jest kaskada tam bobrowych. No i bardzo fajnie, niech tak będzie po prostu. A tam wysoko szczyt wydmy, bo jesteśmy w przełomie Krypianki. W Puszczy Kozienickiej oczywiście. Jesień pachnie grzybami. Dzieci właśnie wyszły ze szkoły, także są zadowolone. Tam są jakieś grzyby. No nie mam tu niestety może już opienki. Nie widzę stąd, nie wziąłem ani lornetki, ani dużego teleobiektywu. Niestety nie mogę jeszcze dźwigać e, cięższych rzeczy, także muszę posługiwać się mm, tylko i wyłącznie aparatem. No i tyle. Taki, myślę, że za już za miesiąc będę mógł. Jestem po zabiegu obustronnej przepukliny, więc no nie mogę nadwyrężać. A jeszcze mięśni brzucha, bo z tego no szkoda. No tam wyraźnie jakieś fajne grzybki. Może byśmy chwycili jakiegoś bobra też, gdyby tutaj się pojawił. Wieczorem pewnie się pojawiają tutaj. Jeśli nie tu, no to może poniżej. Poniżej tej tamy. A tam dróżka w kierunku miejscowości Molendy. Starej puszczańskiej osady.